Istnienie człowieka będzie miało ten sens, który on sam mu nada. Jeśli nawet w świecie są wartości, powiadają egzystencjaliści, to tylko te, które człowiek sam stworzy. Także człowiek jest opuszczony, jak to oni często powtarzają, jest sam, ale i w sobie też nie znajduje żadnej podstawy. I wreszcie po trzecie, jako trzeci element tego ostatniego małego rozdziału, człowiek jest wolny, czy chce, czy nie chce. Wolność nie jest celem, jest koniecznością. Człowiek jest, jak powiadają egzystencjaliści, człowiek jest skazany na wolność. Musi decydować. Może iść w tym albo w innym kierunku, za niego nie zdecydują, bo nawet jeżeli ktoś inny zdecyduje, to tym jest jego własna wola, że się cudzej decyzji podda. Więc człowiek musi się decydować, a nie ma na czym tej decyzji oprzeć. To jest ta tragiczna sytuacja, tak jak ją widział egzystencjalizm. W tych pięciu punktach, myślę, można zamknąć podstawowe myśli egzystencjalizmu. Tylko w końcu chciałem jeszcze dodać to, że istnieją dwie odmiany egzystencjalizmu, szersza i węższa. Egzystencjalizm w ściślejszym znaczeniu powiada tak: istnienie ludzkie nie ma poza sobą oparcia. To jest ten pogląd, ta wersja, którą tutaj przedstawiłem. Istnienie ludzkie nie ma żadnego oparcia poza sobą ani sobie. Człowiek jest rzucony, nie ma na czym stanąć. To jest jedna wersja. Druga natomiast wersja jest nieco szersza. Powiada ona, że istnienie jest bez istoty, egzystencja bez esencji. To znaczy, mówiąc prostszymi słowami, istnienie nie jest z góry wyznaczone. Istnienie będzie takie, jakie człowiek zrobi. To jest ta luźniejsza, swobodniejsza i mniej groźna postać egzystencjalizmu. I w tym sensie możliwy był i powstał nawet chrześcijański egzystencjalizm.
Tyle o tym kierunku, który tu wziąłem za punkt wyjścia. Teraz wedle programu chciałbym się cofnąć wstecz i mówić już nie o poglądach nowych dzisiejszych, ale o echach dawniejszych, które w tych nowych rzekomo poglądach się odzwierciedlają. Będziemy się cofali stopniowo. Najpierw cofniemy się o trochę więcej niż jedno stulecie i tam trafimy na postać, która egzystencjalistom była dobrze znana, na którą się stale powołują, od którego nawet wzięli zasadniczy wyraz, wyraz egzystencjalny i egzystencjalny. Tym człowiekiem jest Kierkegaard, którego nazwisko tutaj też jest napisane. Spróbujmy jego poglądy rozważyć i zobaczyć, pod jakimi względami one do poglądów Heideggera i Sartre'a są podobne, a pod jakimi są różne. Najpierw jako pierwszy mały rozdział tych rozważań okoliczności życia Kierkegaarda. Kierkegaard urodził się w 813 roku, żył 42 lata, umarł w 55. Był Duńczykiem. Dania wtedy była krajem małym, małoznacznym, poza żywymi ośrodkami myśli. Dom, w którym wyrósł Kierkegaard, był domem, rodziną o ponurej religijności. I została w nim na całe życie jakaś melancholia, pokrywana ironią i ekscentrycznością. Miał jak gdyby wrodzone, ale stopniowo się potęgujące poczucie grozy istnienia. Był pełen niepokoju i lęku. I z tego niepokoju i lęku wypływały jego prace. Prace te miały charakter szczególny. Były czymś między filozofią a literaturą, dalekie od filozofów zawodowych. On sam próbował raz wejść w kontakt z najznakomitszymi filozofami tego czasu. Pojechał do Berlina na wykłady Schellinga, wielka postać ówczesna, zniechęcił się i wrócił i dalej snuł swoje myśli po swojemu.
Prace jego miały szczególne tytuły, które się odzwierciedlały sposób jego myślenia. Dwie prace, które ukazały się obie w 1943 roku, nosiły tytuł. Jedna tytuł Albo, albo, a druga książka nazywała się Lęk i drżenie. Od 1833 roku prowadził regularnie dziennik, który jest najbogatszym źródłem wiadomości o nim. Pomimo że od początku był człowiekiem wychowanym w religijnym otoczeniu i religijnym, ale jednakże ta religijność potęgowała się i zwłaszcza w 1948 roku dokonał się przełom jego religijności. To są te pierwsze informacje dotyczące okoliczności jego życia i rodzaju jego twórczości. Ta twórczość, tutaj dodam, wywołała po pewnym czasie, pod koniec XIX wieku, a zwłaszcza początku XX, duże zainteresowanie, a specjalnie Heidegger zainteresował się i osobą, i sposobem filozofowania tego Duńczyka. Ze zrozumieniem, że są znaczne, jak Państwo za chwilę zobaczą, pokrewieństwa między jednym a drugim. Teraz drugi punkt to jest usposobienie Kierkegaarda, które właściwie trzeba znać, ażeby zrozumieć tę filozofię. To był człowiek, który nieustannie żył w niepokoju i sądził, że niepokój jest nieodłączny od życia i od świadomości ludzkiej. Zainteresowania jego były wyłącznie subiektywne. Powiada raz tak: do czego przydałaby mi się prawda obiektywna, gdyby nawet miała, gdyby mogła być zdobyta, jeśli by nie miała dla mnie znaczenia. Przed człowiekiem, tak to on odczuwał, jest ciągłe albo, albo. Przed człowiekiem stoi nieustanna konieczność wyboru. Filozofia tradycyjna wydawała mu się zbyt abstrakcyjna, chciał wnikać w konkretne istnienie człowieka.
Taką filozofię on pierwszy nazywał filozofią egzystencjalną. Filozofia egzystencjalna to jest ta, która się zajmuje wyłącznie tylko istnieniem konkretnym, nie ogólnymi pojęciami, nie ogólnym systemem.